Cześć wszystkim, a dzisiaj mam dla Was coś specjalnego, długoterminową recenzję smartwatcha Huawei Watch cztery Pro po roku intensywnego użytkowania. Czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nadal warto go kupić? Jak sprawdziły się jego funkcje zdrowotne, bateria, wydajność i codzienna użyteczność? Zostańcie ze mną, bo mam sporo do powiedzenia. Zacznijmy od wyglądu. Huawei Watch cztery Pro to zegarek klasy premium i to widać od razu: tytanowa koperta, piękny zakrzywiony ekran AMOLED i solidne szkło. Po roku codziennego noszenia, w tym na treningach, pod prysznicem, a nawet w górach, zegarek nadal wygląda świetnie. Zero zarysowań, zero luzów, klasa. HarmonyOS w wersji trzy zero działa zaskakująco dobrze. Po roku użytkowania nie zauważyłem większych spowolnień, aplikacje otwierają się szybko, a gesty są responsywne. Jedyny minus, dalej nie mamy pełnego wsparcia dla aplikacji firm trzecich jak na Wear O S czy Apple Watch, ale z drugiej strony to, co daje Huawei, działa stabilnie. I teraz coś, co mnie naprawdę przekonało: funkcje zdrowotne. Pomiar E K G, monitorowanie tętna, S P O dwa, analiza snu, wykrywanie sztywności tętnic, a nawet pomiar temperatury skóry. Po roku użytkowania mogę powiedzieć, że to nie są tylko bajery, te funkcje naprawdę działają i dają sensowny wygląd w stan zdrowia. Wyniki są spójne, a powiadomienia o nieregularnym tętnie czy stresie potrafią być bardzo przydatne. Jeśli chodzi o baterię, tutaj Huawei znowu pokazuje klasę. W trybie normalnym wyciągałem spokojnie trzy cztery dni użytkowania, a w trybie oszczędzania nawet ponad tydzień. I to wszystko z włączonymi powiadomieniami, ciągłym monitoringiem tętna i G P S-em w czasie treningu. Bez ładowania codziennie to dla mnie duży plus. Jeśli chodzi o łączność i funkcjonalność, Huawei Watch cztery Pro ma eSIM, więc można z niego korzystać niezależnie od telefonu, odbierać połączenia, S M S-y, a nawet streamować muzykę, choć tutaj są ograniczenia. Niestety nadal brakuje pełnej integracji z Google Pay czy Spotify, więc jeśli ktoś żyje w ekosystemie Google, może odczuć braki, ale dla użytkowników Huawei działa to bardzo dobrze. No i teraz najważniejsze pytanie, czy warto go kupić w roku dwa tysiące dwudziestym piątym? Jeśli zależy Wam na świetnej jakości wykonania, zaawansowanych funkcjach zdrowotnych i długim czasie pracy na baterii, to tak, zdecydowanie warto. Nawet rok po premierze Huawei Watch cztery Pro nadal trzyma się bardzo mocno na rynku. Jeśli natomiast chcecie smartwatcha typowo smart, z dostępem do aplikacji, płatności Google Pay czy Spotify, lepiej rozejrzeć się za czymś z Wear O S. Podsumowując, Huawei Watch cztery Pro to kawał świetnego sprzętu, który po roku dalej działa jak nowy. To zegarek dla osób ceniących jakość, funkcje zdrowotne i niezależność od ładowarki. Jeśli ten film Wam pomógł, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i dajcie znać w komentarzach, czy Wy używacie smartwatcha i jakiego. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.